Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Święta, święta i już po świętach. Święta minęły mam, nam bardzo przyjemnie w gronie rodzinnym. A jak u Was? Dziś tutaj w Ontario pada deszcz calutki dzień i ma tak padać do wtorku, jak również mamy dostać bardzo silne wiatry jutro i przez cały dzień tak ma być. Już nas ostrzegają na, przed ogromnymi, wysokimi falami na pobliskich jeziorach, bo my mieszkamy tu w Ontario w tak zwanej dolinie, Dolinie Wielkich Jezior i szczególnie współczuję tym, co mieszkają nad samą wodą, bo niestety takie fale mogą być niebezpieczne dla ich posiadłości. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o czymś, o czym rzadko się mówi, ale każdy to czuje. O tym dziwnym czasie po świętach, bo może było pięknie i może było rodzinnie, może było spokojnie, a mimo to po świętach czujesz pustkę, smutek, rozregulowanie, napięcie w ciele albo nawet i w głowie. I jeśli tak jest, to nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. Zanim przejdę dalej, chcę powiedzieć coś osobom, które zmagają się z lękiem, nadwrażliwością, napięciem układu nerwowego. Święta są dla układu nerwowego ogromnym wysiłkiem. Nawet jeśli są dobre, nawet jeśli są kochające, a dużo bodźców, dużo emocji, dużo ludzi, rozmów, a wspomnień, oczekiwań, a po tym wszystkim nagle cisza. Chcę się z wami podzielić, jak wyglądały moje święta, bo one były dokładnie takie jak życie. Piękne, wzruszające i jednocześnie trudne. A Wigilię, jak co roku, spędziliśmy u nas w domu. Było, była tutaj prawie cała nasza rodzinka, zarówno moja, jak i męża. A nie było parę osób z nami, w tym naszego starszego syna i jego żony, bo jak wspomniałam we wcześniejszych nagraniach, złożył papiery na stały pobyt w Stanach i na razie przekraczanie granicy nie jest, nie jest wskazane w takiej sytuacji, bo mogą nie wpuścić go z powrotem do Stanów. I nie było Żony mojego starszego brata, bo kilka dni przed świętami trafiła nagle do szpitala z silnymi bólami brzucha i musiała przejść natychmiastową operację. Do dziś jeszcze dochodzi do siebie w szpitalu, a mój młodszy brat też był na Wigilii tylko z dziećmi, jego żony też nie było z nami. I to jest właśnie życie. Nie wybiera idealnych momentów. W pierwszy dzień świąt pojechaliśmy do Stanów, żeby spędzić Boże Narodzenie z naszym synem i jego żoną. Była z nami moja mama i mój młodszy brat był sam bez dzieci. Byliśmy też na świątecznym obiedzie u mojej, u mamy mojej synowej i naprawdę było pięknie, ciepło, blisko, z uważnością. A w drugi dzień świąt wróciliśmy do domu, do ciszy, do naszych zwierzaków, do odpoczynku i wtedy poczułam to, co czuje tak wiele osób po świętach, bo wiele, bo wiecie, układ nerwowy dopiero po wszystkim zaczyna puszczać napięcie i nagle emocje wychodzą na powierzchnię, ciało mówi dość, pojawia się zmęczenie, smutek albo wewnętrzna pustka. I to nie jest regres, to nie jest porażka, a to, to jest regulacja. Dla mnie ogromną ulgą będzie też to, że nasz piesek Odi, który chorował przed świętami, w końcu zaczyna wracać do siebie. A przez dwa tygodnie był na lekach, bolało go bardzo, a bardzo się martwiłam o niego, a teraz nie ma bólu, jest spokojniejszy, jest lepiej. Miał również jakąś infekcję, właściwie może nie infekcję, ale zapalenie swojego żołądka i jelita, czego do dziś nie wiemy, co było powodem tego, ale brał le- lekarstwa i już czuje się dużo lepiej. I to też mnie uczy czegoś bardzo ważnego. A zdrowienie i powrót do równowagi. Psiaki, ej, psiaki, <laughs> psiaki się bawią. <laughs> A więc zdrowienie i powrót do równowagi nie dzieją się w hałasie, one dzieją się w ciszy, w pauzie, a w tym czasie pomiędzy. Ten czas po świętach to nie jest pustka bez sensu, to jest czas integracji. Twoje ciało zbiera wszystko, co się wydarzyło. Twoja psychika porządkuje emocje, twój układ nerwowy uczy się, że już jest bezpiecznie. I jeśli teraz czujesz smutek, jeśli czujesz chaos w głowie, albo jeśli czujesz, że nie masz energii, albo masz wrażenie, że coś opadło, to jest normalne. Nie musisz teraz robić podsumowań roku, a mieć jakieś postanowienia, nie musisz wiedzieć, co dalej. Wystarczy jedno: bądź dla siebie łagodna, bądź dla siebie łagodny. To nie jest koniec czegoś, to jest próg. Właśnie, to jest próg. Między tym, co było, a tym, co jeszcze się nie ułożyło w słowa. I my bardzo często chcemy ten próg szybko przeskoczyć, zapełnić go planami, celami, postanowieniami, nową wersją siebie. A ciało mówi coś zupełnie innego. Ciało mówi: zatrzymaj się, jeszcze nie teraz, bo próg to nie jest moment na decyzję. Próg to jest moment na bycie, to miejsce, gdzie stare już puściło, nowe jeszcze się nie narodziło. I to bywa niewygodne, niejasne, a czasem trochę smutne. Ale to właśnie tu zachodzi najważniejsza praca. Jeśli teraz czujesz brak motywacji, rozkoje-, rozkojarzenie, wewnętrzny chaos, wrażliwość większą niż zwykle, to nie znaczy, że cofasz się w rozwoju. To znaczy, że twój system nerwowy przechodzi reorganizację. Jak pokój po przeprowadzce, jeszcze nie ma zasłon, jeszcze kartony stoją na boku, ale to nie znaczy, że to złe miejsce. To znaczy, że coś nowego się układa.
Chcę, żebyś to naprawdę usłyszała albo usłyszał. Nie musisz teraz wiedzieć, co dalej. Świat bardzo lubi ludzi, którzy mają plan, ale ciało i dusza lubią ludzi, którzy potrafią zatrzymać się i posłuchać. Ten czas po świętach to często moment, kiedy emocje, które były zamrożone, zaczynają się rozmnażać. Zmęczenie wychodzi na wierzch. Smutek, który był przykryty radością, daje o sobie znać. I to jest zdrowe. Jeśli masz lęk, on teraz może być bardziej widoczny. Nie dlatego, że się pogorszyło, ale dlatego, że bodźce opadły. Lęk nie zawsze krzyczy w chaosie. Czasem odzywa się dopiero w ciszy i zamiast z nim walczyć, możesz powiedzieć sobie: widzę cię, już nie musisz mnie chronić. Chcę zaproponować ci coś bardzo prostego na te dni między świętami a Nowym Roku. Nie jakiś rytuał, nie wyzwanie, nie plan. Zgoda na bycie pomiędzy, zgoda na wolniejsze poranki, brak produktywności, brak odpowiedzi, brak energii. To nie jest lenistwo, to jest regeneracja układu nerwowego. Czasem najlepszym, co możesz dla siebie zrobić, jest usiąść, położyć rękę na klatce piersiowej, wziąć kilka spokojnych oddechów i powiedzieć: jestem, wystarczy i nic więcej. Ten próg, o którym mówię, jest bardzo delikatny. Jeśli go popędzisz, zamknie się ze strachu. Jeśli go uszanujesz, otworzy się sam i to, co po nim przyjdzie, nie będzie wynikiem presji, będzie wynikiem prawdy. Może w nowym roku nie chodzi o to, żeby być silniejszą, być lepszą, być bardziej ogarniętą. Może chodzi o to, być bardziej w kontakcie ze sobą, ze swoim ciałem, z granicami, z tym, co naprawdę jest twoje.
Jeśli teraz jesteś zmęczona, wzruszona, rozregulowana, to nie jest błąd w systemie. To znak, że system działa i że coś starego naprawdę się domknęło. Zanim nadejdzie nowy rok, pozwól sobie jeszcze raz kilka dni bez sensu, kilka dni bez celu, kilka dni bez odpowiedzi, bo często właśnie tam rodzi się coś prawdziwego. Jeśli jesteś w tym miejscu, napisz w komentarzu: jestem na progu, a ja będę wiedziała dokładnie, gdzie jesteś i że wszystko z tobą jest w porządku. Przytulam was wszystkich bardzo ciepło i dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. I jeśli ten czas jest dla was trudny, jest, jesteście tutaj bardzo mile widziani. Nie jesteście sami. Twoje ciało wie, co robi. Daj mu chwilę. Jeśli to nagranie było dla ciebie pomocne, daj znać w komentarzu, jak ty się czujesz w tym czasie po świętach. Przytulam was bardzo ciepło i dziękuję, że tu jesteście. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Prawdopodobnie już jutro, bo planuję jutro nagrać ostatnie nagranie w tym roku. To na razie. Pa, pa!